Dziś w serwisie informacyjnym Telewizji Obiektyw między innymi gminy i powiaty przygotowują się do sezonu zimowego. Pierwszy etap rozbudowy Szpitala Specjalistycznego w Jaśle dobiega końca. W Trzcinicy powstanie Regionalny Ośrodek Sportu i Kultury. Województwo podkarpackie przygotowane do nadchodzącego sezonu zimowego. Gmina Jasło podpisała umowy z jedenastoma wykonawcami, którzy będą dbali o zimowe utrzymanie dróg gminnych i wewnętrznych.
Podpisane mamy już umowy związane z, z odśnieżaniem przez wykonawców. Oczywiście są to firmy zewnętrzne. Jest, wykona-, jest podpisane jedenaście umów na wszystkie miejscowości gminy Jasło. A co za tym idzie, zabezpieczone są środki na ten rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, jak również środki w budżecie gminy na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty w ilości milion dwieście tysięcy złotych.
Środki będą przeznaczone na kilka konkretnych zadań.
W ramach tych, tych kosztów związanych z utrzymaniem zimowym e, następuje odśnieżanie jezdni, posypywanie, czyli e, wykonywanie szorstkości, e, żeby nie było śliskości na drogach, dla, wiadomo, dla bezpieczeństwa naszych mieszkańców i nie tylko. Będziemy to wykonywać solanką piaskowo-grysową, grysowo-solną. Oczywiście te zadania będą wykonywane między, przy, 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 przy tym nasileniu, nasileniu opadów czy śliskości między drugą a siódmą, siódmą rano. Jesteśmy na to przygotowani. Można tak powiedzieć, że nie możemy być zaskoczeni.
Do końca tego roku utrzymanie dróg w gminie Jasło wyniesie około trzystu siedemdziesięciu trzech tysięcy złotych. Pierwszy etap rozbudowy Szpitala Specjalistycznego w Jaśle dobiega końca. Powstaje nowy pawilon, w którym będzie się mieścił oddział psychiatryczny wraz z izbą przyjęć, oddział psychiatryczny dzienny, poradnia zdrowia psychicznego i poradnia leczenia uzależnień.
Ta inwestycja już dobiega końca, trwają prace końcowe i w tym roku mam nadzieję, że zostaną zakończone całe prace budowlane. Pozostaje jeszcze zakup wyposażenia. Wyposażenie jest dostosowane do pomieszczeń, także musi być do, dopasowane do pomieszczeń, więc nie można po prostu wymierzyć, jeżeli nie ma tych pomieszczeń ukończonych. I dlatego Wystąpiliśmy do pani wojewody o przesunięcie części płatności na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok.
Budowany oddział psychiatryczny to pawilon obejmujący piwnicę, parter i pierwsze piętro.
W części piwnicznej budynek, budynek to jest ponad dwa i pół tysiąca kubatury. W części piwnicznej to są urządzenia techniczne, wszystkie niezbędne urządzenia do funkcjonowania tego budynku. Natomiast na parterze będą przychodnie specjalistyczne, psychiatryczne, psychologiczne i oddział dzienny. Natomiast na pierwszym piętrze będzie oddział szpitalny dla pacjentów psychiatrycznych. Nowoczesne sale, pięknie wyposażone, zabezpieczone zgodnie z nowoczesnymi procedurami i z odpowiednimi kluczami elektronicznymi, tak żeby pacjenci mogli bezpiecznie w tych pomieszczeniach przebywać.
Całkowity koszt inwestycji wynosi ponad dwadzieścia jeden milionów złotych, z czego blisko trzynaście milionów pochodzi ze środków budżetu państwa. Gmina Jasło otrzyma do jednego miliona złotych dofinansowania na straże pożarne z programu Bitwa o remizy. Komenda Główna Państwowej Straży Pożarnej opublikowała już listę jednostek samorządowych, które otrzymają wsparcie.
Akcja profrekwencyjna przed wyborami, która była ogłoszona, bitwa o remizy, przewidywała, że gmina, która osiągnie poziom e, frekwencyjny w wyborach parlamentarnych powyżej sześćdziesięciu procent, no, ma szansę na otrzymanie tego bonusa w wysokości miliona złotych. Ku mojemu ogromnemu, trochę zdziwieniu, ale i ogromnej radości, gmina Jasło wygrała tę rywalizację. Średnia frekwencja w gminie to prawie siedemdziesiąt procent, wyliczona dokładnie sześćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć.
Część środków zostanie przeznaczona na termomodernizację remiz strażackich, natomiast pozostała część posłuży do zakupu niezbędnego wyposażenia dla strażaków.
W gminie Jasło zdecydowaliśmy, że wszystkie dwanaście jednostek będzie uczestniczyło w tym podziale środków, czyli tam, gdzie jest możliwe, to termomodernizacja, a tam, gdzie chcemy i, i jakby jest potrzeba, to są zakupy czy do dziesięciu tysięcy, czy powyżej dziesięciu tysięcy. Jesteśmy przygotowani na dokładanie do tego przedsięwzięcia. Jesteśmy teraz na etapie zbierania informacji od ochotniczych straży pożarnych, od tych wszystkich dwunastu jednostek. Ten przedział zakupów będzie naprawdę bardzo różny. Od takich potrzeb, które są związane choćby z wstąpieniem Niepli do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego, gdzie są im potrzebne narzędzia hydrauliczne. Powinniśmy to kupić, więc jest okazja, kupujemy. Po duże jednostki, które są w K S R G, mówię o Warzycach, Trzcinicy i o Osobnicy, potrzebują dodatkowe boksy garażowe, takie wolno stojące, ocieplone, które też możemy nabyć z tego tytułu.
Po naprawdę sprzęt, o którym trzeba powiedzieć, że on służy strażakom jako wyposażenie indywidualne lub też wyposażenie strażnic.
Gmina Jasło znalazła się wśród trzystu czternastu wskazanych jednostek samorządu terytorialnego w kategorii do dwudziestu tysięcy mieszkańców. dwudziestego czwartego listopada w Regionalnym Centrum Kultur Pogranicza w Krośnie miał miejsce wernisaż pracy czwartego Ogólnopolskiego Biennale w stronę fantazji i wyobraźni, dedykowanego Zdzisławowi Beksińskiemu. Konkurs zorganizowany przez Państwowe Liceum Sztuk Plastycznych w Krośnie był adresowany do uczniów szkół plastycznych z całego kraju.
Napłynęło ponad trzysta prac z trzydziestu dwóch liceów plastycznych i wiecie Państwo, to są prace od Gdyni po Zakopane. Także y, geografia szkół jest bardzo, bardzo duża. Gdy podsumowywałem trzecią edycję, to mówiłem, że spotkamy się za dwa lata. No niestety życie pisze różne scenariusze i spotykamy się dopiero po pięciu latach, ale dalej z dużą aktywnością młodzieży. Dalej widać, że tematyka wyobraźni i fantazji i twórczość Zdzisława Beksińskiego jest bliska y, uczniom szkół plastycznych w Polsce.
Głównym celem konkursu było zainteresowanie młodzieży narracyjnymi formami plastycznymi kierującymi się w stronę fantazji i wyobraźni.
Byliśmy zaskoczeni, że jest tak dużo i dobrych prac, jak chyba do tej pory nie było w żadnej edycji, ale też jesteśmy uradowani niezmiernie tym, że ci młodzi ludzie właśnie nie naśladują. Starają się jakby pokazać coś, co sami robią w dialogu z Beksińskim. Czasami pojawia się jakiś cytat, ale już nie przeróbka obrazu Beksińskiego czy rysunku Beksińskiego, co nieraz zdarzało się w poprzednich edycjach. Natomiast e, e, jest to już jakaś kreacja w dialogu i to chyba, i to chyba jest największy sukces e, tego konkursu i tej wystawy. E, Beksiński może zwłaszcza młodych ludzi uskrzydlać, znaczy wyzwalać w nim to poczucie, że każdy ma swój własny świat, że nie musimy się odwoływać do tych, którzy są już dobrze znani i przeszli już kawał drogi życia, tylko możemy właśnie sami z siebie próbować, tak jak mówiłem wcześniej, w jakimś dialogu z tradycyjną sztuką, Beksiński to już tradycyjna sztuka, Prowadzić, uczyć się, dostrzegać w sobie takie elementy, na których zbuduje się kiedyś dojrzałą twórczość.
Wystawę można obejrzeć do dwudziestego czwartego stycznia. W Trzcinicy powstanie Regionalny Ośrodek Sportu i Kultury. W Starostwie Powiatowym w Jaśle podpisano umowę na realizację projektu. Jest to największa inwestycja powiatu jasielskiego.
Dokładnie chodzi o przebudowę, rozbudowę, termomodernizację budynku byłego internatu wraz ze stołówką. Stołówka będzie przekształcona na salę konferencyjną i salę restauracyjną. W części tej podziemnej będzie, czy są tereny przygotowane pod spa. Dodatkowo będzie zmodernizowany stadion piłkarski i będzie również wykonana, poprawiona murawa i wykonane oświetlenie. W dalszej części planujemy wykonanie krytej hali, takiej o wymiarach pięćdziesiąt na trzydzieści. Mamy do tego stadion lekkoatletyczny, chyba jeden z lepszych w województwie. I mamy krytą bieżnię, salę, także cały kompleks będzie stanowił takie dobre miejsce do uprawiania dyscyplin sportowych.
Regionalny Ośrodek Sportu i Kultury umożliwi organizację imprez kulturalnych, wystaw, konferencji czy zawodów sportowych dla młodzieży i klubów sportowych.
To będzie zupełnie inny standard. Będą pokoje o takim podwyższonym standardzie, będą piękne sale konferencyjne i oczywiście to zaplecze związane ze sportem ulegnie znacznej poprawie.
Planowany koszt realizacji inwestycji wynosi ponad szesnaście milionów złotych. Ruszyła baza rodzin do kolejnej edycji Szlachetnej Paczki. To moment, od którego potencjalni darczyńcy mają miesiąc na wybranie rodziny i stworzenie dla niej paczki.
Właśnie szukamy już darczyńców dla naszych rodzin. W tym roku zgłoszonych do projektu jest dwieście dwadzieścia osiem rodzin, z czego większość jest już opublikowana, także poszukujemy darczyńców, którzy zechcieliby tym rodzinom pomóc.
Darczyńcą może zostać każdy. W poprzedniej edycji programu jedną paczkę przygotowało średnio trzydzieści jeden osób.
Wchodzimy na stronę Szlachetna Paczka, tam mamy zakładkę Wybieram rodzinę, wybieramy rodzinę z naszego rejonu, to jest powiat krośnieński, rejon Krosno i okolice i tam szukamy rodziny, która ujęła nas swoją historią po to, żeby jej pomóc.
Priorytetem Szlachetnej Paczki są marzenia rodzin, które znajdują się w trudnych sytuacjach życiowych i potrzebują wsparcia.
Marzenia są bardzo różne. Wiadomo, że jeżeli w rodzinie są dzieci, to te marzenia są takie bardzo, tak naprawdę bardzo przyziemne. To, co większość dzieciaków ma na co dzień. Oni marzą o słodyczach, marzą o jakiejś zabawce. Są rodziny, które chciałyby wrócić na rynek pracy i na przykład potrzebują do tego prawa jazdy, więc te marzenia są skierowane na bon na prawo jazdy, ale są też marzenia dotyczące sprzętów takiego codziennego funkcjonowania, codziennego użytku, kuchenki, pralki, lodówki, mikrofalówki.
Finał akcji, tak zwany Weekend Cudów Szlachetnej Paczki, odbędzie się szesnastego i siedemnastego grudnia.